Dobry Polsko, w słoneczną niedzielę witamy Was z Wielkopolski.
Dzień dobry, Alex.
Jesteśmy w miejscowości Krzyż Wielkopolski. Jesteśmy u 41-letniego Krystiana.
<laughs> Jak on wygląda.
Ja jestem Aleks, a Wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację ECPU Polska Łowcy Pedofilii.
No ta bluza to jest majstersztyk.
Krystian, wolisz Krystian czy Damian?
Krystian.
Krystian, a czemu w internecie podajesz się za Damiana Sikora, lat 23? Czemu używasz cudzej tożsamości?
No tak, bo chciałem z kimś innym popisać.
No ale to czemu
<laughs> Ej nie, on ma głos jakiegoś kapela, nie? O. Pamiętam, jak oglądałem się za pierwszym razem, to też to chyba stwierdziłem, że to był ten przypadek. No gość ma głos jakiegoś kapela. Krzyż Wielkopolski, Krystian, lat 41.
podajesz się za 20? A kto to jest w ogóle ten Damian? To jest jakiś twój kolega?
Nie.
A te zdjęcia, których używasz?
To jest takie wymyślane ten.
A te zdjęcia, których używasz, tego człowieka, przedstawiając się, że to ty taki młody, młody mężczyzna, zaraz ci pokażę. O! Zgadza się, to jest ten profil?
Tak.
Zgadza się.
Tak.
Czyje to jest zdjęcie?
Z internetu.
Czyli ukradłeś komuś tożsamość?
Nie, to takie tam.
No nie, no
No dobra, ale kto nie ukradł? Ja na drugim koncie na Facebooku ustawiłem zdjęcie jakiegoś losowego gościa, a żeby znaleźć to zdjęcie dla niepoznaki, wpisałem w Google grafika P pip. <laughs> I to jest cała geneza.
Takie zdjęcia
ukradłeś cudzą
Po chuj ci drugie konto na FB? Bo ja sam przesyłam... Kurwa. Przesyłam se z jednego konta, bo jakby wiem, że można pisać do siebie na Messengerze, ale jak potrzebuję czegoś, że chcę wysłać jakieś materiały na Twitch czy coś takiego, jakieś tam zdjęcia pod miniaturki i tak dalej, to nie chcę sobie tam wszystkiego w tej jednej konwersacji ze sobą zalić, tylko mam jeszcze drugie konto. Jeszcze mam trzecie konto, które założyłem z okazji tego, że nie pamiętam, co to było, ale wysyłało się jakiś filmik na Messengerze i dostawałeś bana na tydzień Messengera. Takie jebane. Ej piszę do ciebie, ej mordzia, wyślesz mi to na Messengerze? Gości wysłał, mam ci to wysłać na Messengerze, ale w ogóle tego nie kmiesz, tylko mu wysyłasz, bo to twój ziomek. Jeb, kur, sztanga na tydzień, nie?
były.
twarz. Ukradłeś cudzą twarz. A wiesz, że kradzież cudzej twarzy to jest przestępstwo z artykułu 190a, paragraf 2?
Wiem. Wiem.
Wiesz, że ono jest zagrożone karą więzienia od 6 miesięcy do 8 lat? Kradzież tożsamości?
Wiem.
Dobra, wracamy.
A w jakim celu ukradłeś tę tożsamość? A, paragraf 2?
Wiem.
Wiesz, że ono jest zagrożone karą więzienia od 6 miesięcy do 8 lat? Kradzież tożsamości?
Wiem.
A w jakim celu ukradłeś tę tożsamość, powiedz mi proszę?
Tak, żeby popisać z kimś.
Żeby z kimś popisać. A z kim chciałeś popisać?
Ogólnie.
Ogólnie, czyli z kim?
Z dziewczynami.
I te dziewczyny ile mają lat? Bo ty masz 41, to już żeśmy ustalili.
No, różne były, 18, 23,
Mhm. A jakieś młodsze może?
11, 13.
Ja pierdolę.
No właśnie. I to jest ten problem, dla którego się tutaj spotykamy. 11-13 lat. Po co piszesz do 11-13-letnich dziewczyn? Dzieci, dziewczyn. To będą dziewczyny, jak będą miały trochę więcej tych naście lat niż 11 czy 13.
No dokładnie.
W jakim celu do nich piszesz?
No to jest głupoty.
Okej. Powiem tobie tak, Krystian. Krystian Weldawid. Piszesz do nich z głupoty. Samo to, że zaczepiasz dziewczyny i do nich piszesz, to jeszcze nie jest problem, bo to nie jest przestępstwo.
To jest głupota, no.
No głupota, no głupota. Ale to nie jest problem, ani nie jest przestępstwo, można nazwać to głupotą. Ale powiedz mi, o czym z nimi piszesz? Bo tu jest klucz całej sprawy. O czym ty z nimi piszesz?
W różnych rzeczach. Co robią, co lubią robić.
Mhm. A co ty lubisz robić?
<laughs>
Grać w piłkę.
Molestować dzieci?
O, <laughs> kurwa. No nie no, kurwa mać. Grać w piłkę. Gość od 30 lat na pytanie, co lubisz robić, on dalej ma tą samą metę, nie? Gość nie zmienił kompletnie swoich zainteresowań. Po prostu ma jedną odpowiedź, że ludzie się od niego odjebali od kiedy miał 13 lat, dalej używa tego samego jednego jebanego argumentu. On lubi grać w piłkę, kurwa. Pedofilenowicz. <laughs> Na szpicy w Juventusie gra taki, słyszałem. <laughs> Serb.
A nie, nie, nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Molestowanie nie, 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 nie wchodzi.
A wiesz, co to jest molestowanie?
Wiem.
No co na przykład, twoim zdaniem?
No na przykład dotykanie gdzieś tam w miejscach intymnych czy coś takiego. To nie,
Mhm. A pisanie o tym?
Dziękuję bardzo, Ceglany 13244 z Subika, pozdro stary, dziękuję za Prima. Z daleka wygląda trochę jak Pickers w czarnej bluzie. Nie aż tak.
to tak. To się przyznam, że piszę,
Nie.
Czyli jednak molestowałeś dzieci.
ale
Bo molestowanie nie polega tylko na dotykaniu, ale pisanie o takich czynnościach.
mhm.
Na przykład patrz, taki tekst z ciebie. Daj zdjęcie swojego dołu, to ci wytłumaczę. Daj zdjęcie swojej cipki, to ci napiszę, o co chodzi. Tylko nie tym się tylko sika. Kojarzysz takie teksty z siebie?
Tak, tak, tak.
Lubisz łono przyrody?
No tak.
Często jeździsz do lasu, nie?
Tak.
I co tam robisz, jak jedziesz do tego lasu?
No No, bawię się.
<laughs> Co i co, co, co?
No i kto to widzi?
No, bawię się sam sobą.
<laughs> Co?
No i kto to widzi?
No nikt, bo nikogo w lesie nie ma.
No, ale dzwonisz na wideo do dzieci. I to jest właśnie też kolejny problem, panie Damianie, a tak naprawdę panie Krystianie.
Mhm.
Dzwonisz do dzieci,
Halo.
na przykład przytoczę tobie cytat z ciebie sprzed kilku dni. Jadę do lasu, po to co zawsze. Lubię to robić w lesie. Pokazać ci się, mam wyjść rozebrany z auta. Pisałeś tak do dziecka?
Ja pierdolę.
Tak, tak.
Jestem w lesie, pokazać ci się w kamerce, mogę ściągnąć majtki i spodnie. Ściągałeś?
Tak.
Ściągałeś. Zgodność stuprocentowa. Cieszę się. Przytulę się nago do drzewa i pokażę ci. Siusiakiem przytulę się do drzewa. Drzewa też cię pociągają? Aby tak ci drzazgi tam weszły, to nagie przyrodzenie. To do kogo byś poszedł, by ci powyciągał? Chyba nie do tych dzieci.
No nie. Nie, nie.
Masz świadomość tego, że z dziećmi nie wolno robić takich rzeczy, czy nie masz świadomości?
Tak.
Masz świadomość?
Tak.
Czyli świadomie popełniałeś przestępstwo.
Tak.
To już drugie. Bo pierwsze to była kradzież tożsamości. Artykuł 190a, paragraf 2, kradzież tożsamości.
Mhm.
A teraz mówimy o kolejnym przestępstwie, czyli o przestępstwie z artykułu 200 kodeksu karnego, czyli przestępstwo. I faktycznie masz tego świadomość, bo napisałeś do jednej z dziewczynek 13-letniej coś takiego. Pewnie to nie jest zabronione. Możemy robić i pisać, tylko seksu nie możemy uprawiać, bo jesteś za młoda. Możemy pisać o wszystkim i pokazywać sobie wszystko. I właśnie na tym, Krystian, polega problem, że nie możecie pokazywać, jeżeli dziecko ma poniżej.
No dokładnie.
Ty masz siostrę?
Nie.
To czemu wielokrotnie piszesz, że leżysz teraz na tarasie z siostrą nago, dotykacie się, masujemy sobie tam. Siostra chce, żebym siusiaka wsadził jej w muszelkę. Ja z siostrą bardzo że leżysz teraz na tarasie z siostrą nago, dotykacie się, masujemy sobie tam. Siostra chce, żebym siusiaka wsadził jej w muszelkę.
Ja.
Ja z siostrą bardzo lubimy się rozbierać. W domu chodzimy nago i rodzice też.
To kłamstwo było.
A co ty, Andersen jesteś, bracia Grimm, masz jakiś taki kretyn tam, co tak bajki pisali?
Nie.
To czemu takie pierdoły piszesz do dzieciaków?
Ja z siostrą chodzimy nago po domu i rodzice też. Ja pierdolę. O kur...
Ja wiem czemu, bo liczysz na to, że dzieci tobie odeślą filmiki, jak robią to samo, bo instruowałeś dzieci,
Mistrz, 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 mistrz.
jak się masturbować, czyli jak robić sobie to samo, co ty robiłeś wielokrotnie w lesie w samochodzie. A wiesz, co mnie najbardziej przeraża? Ty czerpiesz satysfakcję z tego, jak ktoś na ciebie patrzy, jak jesteś nago? Podnieca ciebie ten fakt? A tak szczerze.
Nie. Nie.
To czemu jak dzwoniłeś do jednej z dziewczynek 11-letniej, kiedy ona była w godzinach lekcyjnych, zadzwoniłeś do niej na kamerkę wideo, będąc nago w lesie i się masturbując i oczekiwałeś, żeby pokazała to wszystkim swoim koleżankom? Po co? Jedno dziecko ci nie wystarczało? To musiała być grupa dzieci?
No nie. To była głupota.
No była głupota. Powiem tobie tak, Krystian.
Mhm.
Za głupoty się płaci. Ale o tym będziemy rozmawiać zaraz.
No.
Nie wiem, czy... No nie, już wiem, że masz świadomość, że to jednak było przestępstwo.
Tak.
Masz świadomość też tego, że jak coś jest przestępstwem, to jest konsekwencja, tak? Jest wina, jest kara.
Mhm.
Jaką karę byś sobie sam wymierzył za to, że molestujesz inne dzieci, że namawiasz je do masturbacji, jednocześnie sam pokazujesz, jak to robisz, namawiasz je do wysyłania tobie nagich zdjęć, przy czym sam wysyłasz swoje.
Mhm.
Jaką karę byś sobie za coś takiego wymierzył?
Nie wiem, karę grzywny?
Karę grzywny. A jakiej grzywny? Ile byś był gotowy za coś takiego zapłacić, za molestowanie dzieci?
Nie wiem.
No jaka kwota by wchodziła w grę?
Nie wiem, 5000?
5000. To ja tobie powiem tak. Co do grzywny nie wypowiem się.
Mhm.
Ale to, co robisz, jest zagrożone karą więzienia do lat 3. Pomijam już to przestępstwo związane z kradzieżą tożsamości, bo to jest odrębna bajka.
Mhm.
Ale to, co robisz, czyli molestowanie dzieci w internecie poprzez pisanie, namawianie ich do innych czynności seksualnych, czyli masturbowanie się, namawianie ich do wysyłania tobie nagich zdjęć, filmów, to jest przestępstwo z artykułu 200 kodeksu karnego.
Mhm.
Co prawda kodeks karny przewiduje za to przestępstwo karę grzywny, ale ja mam nadzieję, że taka kara ciebie nie spotka, tylko zupełnie inna.
Przemocny gość.
Ale żeby mogło się to stać, naszym obowiązkiem jako Fundacji ECPU
Mhm.
Oj.
Polska Łowcy Pedofilii to powiadomienie Komisariatu Policji w Krzyżu Wielkopolskim.
Szkoda, szkoda, że ten odcinek nie trwał dwa razy dłużej.
Tak.
W związku z tym, że zdemaskowaliśmy ciebie nie jako Damiana Sikorę, tylko jako Krystiana, lat 41, mieszkańca Krzyża, a nie Międzychodu, który popełnia wielokrotnie to przestępstwo.
No i kolejny, kolejny fenomenalny odcinek, który trwa mniej niż 10 minut, nie? Oj, za każdym razem to najlepsze są najkrótsze.
Mhm.
W związku z tym faktem, jak widzisz, na miejscu pojawili się funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego
No widzę.
<laughs> No widzę.
Komisariatu Policji w Krzyżu Wielkopolskim i w tym momencie oddajemy ciebie do ich dyspozycji.
O, majstersztyk.
Aha.
Dobry, komisariat
<laughs> Ale ma gacie zajebiste.
Policji w Krzyżu Wielkopolskim.
<laughs> Były wojskowy. Gródki drugie. Gmina Turobin, powiat biłgorajski. Piotr, lat 29. 9 minut 20 sekund dla ciebie, Piotrze.
Witamy Was z okolic Biłgoraja, z gminy Turobin. Ja jestem Aleks, a Wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację ECPU Polska Łowcy Pedofilii. Dzisiaj gościmy u Piotra. Piotr ma lat... Piotruś, ile masz lat?
29.
29. Piotr Korzystasz z internetu.
No tak.
Korzystasz. Z aplikacji typu, nie wiem, Gadu Gadu, Facebook, Messenger.
No Facebook.
Facebook.
Kurwa, jaki casting. Kurwa, jak jem, to się nie mogę śmiać, kurwa. Wiem, że rap przejebał.
Korzystasz z Facebooka. I co robisz na tym Facebooku, Piotruś? Co tam robisz? Jak już zalogujesz się, to co robisz na takim Facebooku? Pamiętasz czy nie pamiętasz, co robisz?
No tak.
No ale to co robisz, to mi powiedz.
No pisałem.
A do kogo pisałeś? Pamiętasz czy nie pamiętasz, do kogo pisałeś? Piotruś? Tam mama z kolegami rozmawia, więc się nie przejmuj.
Do dzieci.
Do dzieci pisałeś? Od dawna piszesz do dzieci?
No nie.
Od kiedy piszesz do dzieci?
Od niedawna.
Od niedawna.
Jak nie?
A wiesz co, my
Ona... Niesamowite, jeżeli on nie udaje, nie?
jesteśmy Fundacją Łowcami Pedofilów.
A on nie udaje.
Powiedz mi, czy miałeś już kiedyś problem? Byłeś już kiedyś zatrzymywany przez łowców pedofilów?
No tak.
A kiedy?
W tamtym roku w Lublinie.
I to też byliśmy my, Piotrku.
Nie pamiętam już pana.
Ja nie pierdol, że on jest po raz drugi, nie mów.
No nie.
Czekaj, ja wyciszę tego Minecrafta.
Ale ja pamiętam ciebie. Ja pamiętam, Piotrek, ciebie. A kiedy?
W tamtym roku w Lublinie.
I to też byliśmy my, Piotrku.
Nie pamiętam już pana.
No nie. Ale ja pamiętam ciebie. Ja pamiętam, Piotrek, ciebie. Minęło półtora roku. To był 21 luty w Lublinie, w centrum miasta pod McDonaldem.
Muszę obejrzeć pierwszy odcinek z nim.
Zgadza się?
No tak.
No tak. Dlaczego nie wyciągnąłeś z tamtego naszego spotkania nauczki? Minęło półtora roku i ty znowu się aktywowałeś w sieci niedawno, parę tygodni temu i znowu zacząłeś pisać do dzieci. Dlaczego?
Ja nie wiem czemu.
Jak nie wiesz czemu? A czy miałeś już sprawę sądową za tamto nasze spotkanie?
No tak.
No i jakim wyrokiem się skończyła?
No Zawiasa i grzywna.
Ile grzywny dostałeś?
1600.
1600 zł. A w zawieszeniu jaki wyrok dostałeś?
No kurwa mówi.
Wyrokiem się skończyła.
No Zawiasa i grzywna.
Ile grzywny dostałeś?
Siej.
1600.
1600 zł. A w zawieszeniu jaki wyrok dostałeś?
O.
Jaki wyrok sędzia tobie dał?
Na 2 lata.
2 lata w zawieszeniu na...
Na rok.
W zawieszeniu na rok. I nic cię to nie nauczyło? Piotruś, nic cię to nie nauczyło? Zobacz, dostałeś wyrok w zawieszeniu 2 lata na rok i 1600 zł grzywny. Dopiero co ta rozprawa sądowa przecież była parę tygodni temu, prawda?
Tak.
I dlatego Nie rozumiem, dlaczego znowu zacząłeś robić to samo. I po paru tygodniach musieliśmy ciebie odwiedzić już teraz nie w Lublinie, tylko jesteśmy u ciebie w apetycznym dosyć miejscu, bo tu strasznie dużo malin, ładne maliny masz. Może byś się skupił na uprawianiu tej maliny, na hodowli zamiast napisaniu do dzieci.
O to są letnie. O tam mam dwa rządki jesienne, o tutaj jesienno.
To zobacz, ile ty masz czasu, Piotrek. Możesz robić latem, możesz robić jesienią, skupić się na tych malinach, pomóc rodzicom, a nie pisać do dzieci i robić coś wobec dzieci. Po co? Spróbuj mi wytłumaczyć, dlaczego ty to robisz.
No nie wiem.
Nie wiesz. A co mówiłeś w sądzie na rozprawie? Jak sędzia się zapytał, dlaczego to robisz, to co odpowiedziałeś sędziemu?
Że nie wiem czemu.
Piotruś, jesteś teraz bardzo małomówny, ale w komunikatorach, w serwisach społecznościowych bardzo dużo piszesz.
Ciekawe czemu.
Dzisiaj od samego rana pisałeś do dzieci. A z iloma dziećmi w tej chwili piszesz? Szczerze, zastanów się. Tu musisz tak jak w sądzie, szczerze mówić. Tylko nie mów, że nie wiesz, bo wiesz na pewno. Ja wiem, że ty umiesz trochę udawać i teraz trochę grasz, bo ja wiem, jaki jesteś, zanim zaczął się live. Teraz troszeczkę udajesz, ale no takie twoje prawo. Możesz sobie poudawać. To z iloma dziećmi?
Żadno.
Z jednym dzieckiem piszesz teraz, tak?
<laughs> Na pewno.
No i co do tego dziecka piszesz? Pamiętasz?
No same głupoty.
Same głupoty. No to ja zacytuję ciebie. Chcę polizać twoją cipkę.
<laughs>
Ściągnij majtkę, a ja poliżę. Ale ty możesz pocałować mi kutasa. Ty wiesz, ile to dziecko ma lat?
No nie wiem.
Wiesz. Zobacz, umiesz przeczytać? To, co jest na szaro, to jak jest w komunikatorach, to jest twoje. To, co jest na niebiesko, odpowiada dziecko.
Dziwne, że nie siśka, no.
Co napisało tobie dziecko? Przeczytaj na niebiesko, głośno i wyraźnie.
Ja jestem majem, mam 12 lat, a ty ile?
No właśnie. Masz 12 lat. Dziecko ci napisało, że ma 12 lat. Czyli wiedziałeś, ile dziewczynka ma lat. A ty odpisałeś, że masz 29. Czyli wiedziałeś, że piszesz do dwunastolatki. Zgadza się?
No tak.
<laughs>
No, to jak to jest? Mówisz, że nie wiesz, a jednak wiesz. A dlaczego bardzo często, bo ja te rozmowy jeszcze teraz tutaj przed naszym spotkaniem jeszcze sobie dokładnie raz przeczytałem, dlaczego piszesz do dziecka głupia suka, każesz dziecku żreć kocią karmę? Dlaczego takie rzeczy każesz robić? Ja ci przypomnę, że dokładnie to samo robiłeś rok temu, kiedy się spotkaliśmy po raz pierwszy w lutym.
Wtedy też mówiłeś dziecku, że masz żreć karmę, że utopisz je w rzece, a teraz napisałeś do dziecka, które ci opowiedziało, że było na basenie, to opisałeś, że szkoda, że się nie utopiło.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Tak źle życzysz małej dziewczynce, żeby się utopiła?
No nie.
To po co to napisałeś?
No nie wiem czemu.
Nie wiesz czemu. Piotr,
O kurwa.
zazwyczaj w takich rozmowach pytam się, czy ktoś miał świadomość, że to jest przestępstwo. Ale ty wiesz, że to jest przestępstwo pisanie do dzieci, bo już jesteś skazany za to.
No tak.
Paręnaście dni temu raptem odbyła się twoja rozprawa, bo to było przecież dopiero co miałeś tą rozprawę za to nasze spotkanie sprzed półtora roku. Czyli świadomie znowu popełniłeś przestępstwo. Masz tego świadomość, że popełniłeś po raz kolejny przestępstwo, to samo?
No już tak.
<laughs>
Więc skoro popełniłeś przestępstwo, a to przestępstwo polega nie tylko na pisaniu, ale wysyłałeś swoje nagie zdjęcia, po co robiłeś sobie zdjęcia, jak jesteś nago i wysyłasz do dziecka takie zdjęcie?
Geniusz.
Hmm? A powiedz mi, gdzie się kupuje takie żelki w kształcie penisów? Skąd ty to wziąłeś?
Ja pierdolę.
Internetu.
A, czyli nie kupiłeś, tylko z internetu takie zdjęcie wziąłeś?
No tak.
No i po co wysłałeś do dziecka zdjęcie z talerzem?
Nie no kurwa, gość sobie kupił żelki w kształcie kutasa, nie? Ja pierdolę.
Gdzie się kupuje takie żelki w kształcie penisów? Skąd ty to wziąłeś?
Już internetu.
A, czyli nie kupiłeś, tylko z internetu takie zdjęcie wziąłeś?
No tak.
Aha, no nie, myślę, że kupił, a zdjęcie, że nie, myślę, że kupił, kurwa.
No i po co wysłałeś do dziecka
My bad, przepraszam.
zdjęcie z talerzem żelków w kształcie penisów? I życzyłeś smacznego.
<laughs>
Znaczy grzeczny jesteś, bo życzysz smacznego. Tego ci nie można odmówić. Tylko po co?
Dzięki.
No nie wiem.
Nie wiesz. Piotr, tak jak mówię, dzisiaj od rana napisałeś w ciągu 4-5 godzin kilkadziesiąt wiadomości. Rozmowny za bardzo nie jesteś, ale tak jak wspomniałem, nie możesz powiedzieć, że nie wiesz o tym, że to nie jest przestępstwo. Bo to jest przestępstwo, o czym wiesz, za które zostałeś skazany kilkanaście dni temu, za to nasze spotkanie sprzed półtora roku. Masz też pełną świadomość na pewno tego, że skoro to jest przestępstwo, to naszym obowiązkiem było poinformowanie policji. Masz tego świadomość?
No tak.
No tak. Bardzo się cieszę, że masz tego świadomość. To jest bardzo ważna informacja dla nas. Piotr, w związku z tym, że po raz kolejny zachodzi uzasadnione podejrzenie wobec ciebie, że popełniasz przestępstwo z artykułu 200 kodeksu karnego.
Geniusz. Filantrop. Jezus. Mistrzostwo.
Czyli jest to przestępstwo pedofilii polegające
Mistrzostwo. Bardzo dobry odcinek. Nie no, do topki mimo wszystko, przez to, co już obejrzałem, daleko. Ale no, wydaje mi się, że ścisła czołówka, spokojnie. Spokojnie, ścisła czołówka. Do top 5 bym na pewno go nie wrzucał, bo były takie bomby, że no niestety, no są ludzie, są odcinki bezkonkurencyjne, ale potężny, potężny ziomek.
między innymi na tym, że Udostępniasz osobom małoletnim treści zabronione, czyli porno, że przesyłasz wiadomości tekstowe nacechowane erotyką, co też jest nieodpowiednie.
No ludzki kibel jest na pewno w bardzo wysokiej topce.
Naszym obowiązkiem jako Fundacji ECPU Polska, zapamiętaj sobie tą nazwę, bo widzimy się już po raz drugi, nie chciałbym, żeby było więcej. Naszym obowiązkiem jako Fundacji ECPU Polska było powiadomienie Komendy Powiatowej Policji w Biłgoraju o tym, że robisz takie rzeczy.
Zostaw suba i lajka, kurwa.